Okay.
Bywa tak, że wracam w dane miejsce po kilkadziesiąt razy o różnych godzinach. Czasem człowiek się zastanawia i mówi sobie, po co to robię, ale później efekty, jak osiągnie to, co sobie zamierzyłem, wynagradzają dosłownie wszystko. Zajmuję się fotografią, e, głównie architektury, wnętrz, krajobrazu. Jak rozglądam się po mieście, to widzę nie tylko jego piękno, ale przede wszystkim szukam światła, ciekawych kadrów, ujęć. Spacerując po mieście, szukając kadrów, poruszam się pieszo, czasami korzystam z roweru, jeżeli trzeba się gdzieś dostać szybciej, sprawniej. Oczywiście też komunikacja miejska, Czerwony Ratusz, miejsce, które uwielbiam. Postanowiłem wybrać się tam rano, tuż po wschodzie słońca, tak żeby złapać fajne, miękkie światło, a jednocześnie, żeby móc już sfotografować początki poranka miejskiego życia, cyklu życia. Najczęściej są to albo wschody, albo zachody słońca, czyli albo muszę wcześniej wstać, albo późno się kłaść. Nie da się ukryć, że jedno i drugie zupełnie inaczej maluje nasze piękne miasto, ale i nie tylko. Szczecin zmienia się z roku na rok coraz bardziej. Mam to szczęście, że fotografuję nasze miasto od dekady i przez ten czas zmieniło się naprawdę dużo. Powstały właśnie nowe bulwary, które tchnęły nowe życie w tą część miasta. Nie było tak pięknej przestrzeni miejskiej.